Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku, spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. To są dwa obrazy dwóch kościołów. Kościół prawdziwy i kościół fałszywy. Antykościół. Antykościół jest budowany na piasku. Co prawda na Ewangelii, ale ta Ewangelia nie jest wypełniana. Ten, który buduje ten dom, ten fałszywy kościół, zna Ewangelię, ale nie żyje według niej. I buduje dom, do którego zaprasza tych, którzy, no właśnie, są jak ten piasek, tak liczni, bo piasek symbolizuje liczbę, ilość. Pamiętacie, co Bóg obiecał Abrahamowi? Tak wielkie potomstwo jak piasek, tak liczne. Ale oczywiście Abraham był człowiekiem, który wypełniał wolę Bożą, a ten człowiek, o którym jest tutaj ta przypowieść, nie wypełnia woli Bożej. Dużo się modli, o, to jest fakt. Panie, Panie, to jest modlitwa. Modlą się, ale nie wypełniają tego, co jest fundamentem wiary, bo fundamentem wiary jest słowo, słowo pochodzące od Boga. Nawet i poganie się modlą. Pan Jezus nawet przestrzegał, nie bądźcie jak poganie na modlitwie. Oni myślą, że przez wzgląd na swoje wielomówstwo będą wysłuchani. Oni mają słowa, ale te słowa nie pochodzą od Boga. A co robią słowa? Słowa wyjaśniają, objawiają, kim jest Bóg, jaki jest Bóg, jaki nie jest.
I co z tego? No właśnie trzeba zrobić drugi krok. Bóg się objawia, teraz ty, człowieku, wypełniaj Jego wolę. Poznaj Jego wolę, szukaj Jego woli. Ktoś powie, szukałem, szukałem. I co? No i nie znalazłem. To szukaj, aż znajdziesz. Kołacz, aż ci otworzą. Proś, aż ci dadzą. Szukajcie Pana, gdy można Go znaleźć. Wzywajcie Go, gdy jest blisko. Kiedy Pan jest daleko? No wtedy, kiedy człowiek żyje w grzechu, kiedy człowiek oddala się nawet od Boga, jest jak syn marnotrawny, który odchodzi z majątkiem, bierze majątek i odchodzi. I próbuje sobie założyć rodzinę, próbuje zbudować coś swojego, ale już bez Boga. Ten piasek mi się tak bardzo nie podoba, <laughs> bo on wiąże się z ilością ludzi. Ci, którzy głoszą Ewangelię, często idą na ilość. Niech dużo ludzi będzie, niech stadiony się zapełnią. No i co z tego, że stadiony się zapełnią? Jezus wziął na górę przemienienia trzech uczniów. Jezus, kiedy wskrzeszał córkę Jaira, wziął ze sobą trzech uczniów. Jezus do ogrodu, tam gdzie się modlił, Getsemani, do ogrodu oliwnego, wziął sobie z sobą trzech uczniów, a nie tłum. Tłum mu nie towarzyszył w tej modlitwie cierpienia, ale także w tej modlitwie uwielbienia. Wielu przyjdzie i będzie mówić: Panie, czy nie wyrzucaliśmy złych duchów w Twoje imię? Czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia? Czy nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wiele, wiele. Zrobiliśmy dla Ciebie wiele. A Jezus mówi, wtedy oświadczy im: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Nigdy was nie znałem, to znaczy, że nawet przez sekundę nie był zadowolony z tego, co oni czynią, co oni robią. Miał wiedzę, Bóg wszystko wie, co robimy, ale jeśli nie robimy tego, czego On od nas chce, no to jesteśmy zapomniani, jesteśmy nieznani.
Wypluję cię z moich ust. Nie widzę ciebie. Nie mam cię na oku. Nie jesteś nawet w mojej źrenicy. Nie będę cię strzegł przed tym wichrem, tym uderzeniem w ten dom. Pozwolę, żeby to zostało zniszczone. Nie będę tego bronił. Tak czy siak przyjdzie ten wicher i uderzy z całą siłą, ale obroniony zostanie tylko ten dom, który był zbudowany, jest zbudowany i jest budowany na skale. Piotr jest nazwany przez Jezusa skałą, ale i Piotr miał w swoim życiu taki moment, kiedy nie chciał nawet dopuścić do tego, żeby ten wicher się pojawił w życiu na przykład Jezusa. Jezus mówi, że arcykapłani wydadzą go poganom, że zostanie zabity, że będzie cierpiał, że będzie odrzucony, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. Piotr na to nawet się nie chciał zgodzić, ale po upomnieniu karcącym nawrócił się. No i właśnie my mamy to zrobić, mamy się nawrócić. Po to jest nam dana ta przypowieść o dwóch kościołach, dwóch sposobach budowania kościoła. Na Bogu i na ilości, na człowieku, na poglądach ludzkich, na opiniach ludzkich. Zbudujmy coś takiego, co się ludziom będzie podobało. Ja pamiętam, jak uczestniczyłem w takich rekolekcjach, gdzie były wprowadzone ankiety. No i tam było chyba 5 czy 4 pytania. Jak oceniasz to, co usłyszałeś, jak oceniasz poszczególnych tych głoszących, jedzenie, oceń. No i ktoś anonimowo mógł się wypowiedzieć odnośnie tego, co tam się działo, czego doświadczył. No i były różne opinie. I pochlebne, i niepochlebne. <laughs> I teraz, jeśli będziemy budować na opiniach nasze rekolekcje, nasze wspólnoty, nasze głoszenie, no to możemy zbudować coś takiego, co i tak runie. Co może będzie przez innych podziwiane. Patrz, jakie kamienie. Patrz, jak na zewnątrz pięknie to wygląda. Patrz, jakie to jest duże, jakie wielkie. No i co z tego? Gdzie są te wielkie Charyzmatyczne spotkania. Gdzie są owoce tych charyzmatycznych wielkich spotkań? Ktoś powie, one są ukryte, one gdzieś tam są. No ale gdzie? Pokaż palcem, chciałbym zobaczyć. No może ja jestem takim owocem. Na pewno. A Bogu się ten owoc podoba? Jesteś pewien, że Bóg tego chciał? No właśnie, to Bóg oceni. To Bóg pokaże, tak, tego chciałem, tego nie chciałem. Ja na razie nie widzę tych owoców, tych wielkich spotkań. Ja widzę, że coraz mniej ludzi chodzi do kościoła, a nie pójście na mszę świętą jest grzechem ciężkim. Ja natomiast widzę też, jak wielu katolików odchodzi do protestantów. Przyjmuje drugi chrzest, głoszą i nawet wielu ludzi nie wie o tym, że oni przyjęli ten drugi chrzest. A nawet jeśli się dowiedzą, to ciężko im będzie w to uwierzyć, albo no trudno, no. Najważniejsze, żeby nas było dużo. Żeby nas była ilość. Jak byłem kiedyś we wspólnocie i głosiłem komuś, żeby przyszedł do nas do wspólnoty, to często pytałem się, a ile tam ludzi przychodzi? Jak mało, to nie, to za bardzo, to ludzie nie byli chętni, ale jak coś jest takie mega rozpropagowane, że dużo ludzi o tym świadczy, no to wtedy tak, to pójdę za tym, bo to na pewno jest wartościowe, ma jakość. Spójrzmy na Jezusa umierającego na krzyżu. Jezus na krzyżu umiera, a pod krzyżem stoi Maria, matka jego, jej siostra, druga Maria i Jan, i jeszcze Maria Magdalena. Cztery osoby. No, wielkie tłumy pod krzyżem, na którym umierał Bóg, który stał się człowiekiem, który jest doskonały pod każdym względem, który jest skałą, który wypełni wolę co do joty, wolę Ojca. A gdzie reszta? A reszta w większości uciekła. A ci, którzy są jeszcze pod tym krzyżem, to ci, którzy się z niego śmieją i wystawiają go na próbę. Jeśli jesteś Synem Bożym, to zejdź z krzyża. I ten fałszywy Kościół nie będzie budowany na cierpieniu, na krzyżu. Ten fałszywy Kościół będzie odrzucał krzyż, cierpienie. Będzie robił wszystko, żeby pozbyć się cierpienia. No i dobrze. Pójdziesz na modlitwę o uzdrowienie. Zostaniesz uzdrowiony. Czy przyjmiesz krzyż?
który Jezus na ciebie nałoży? Ciężko będzie. Ciężko będzie, bo nie po to przyszedłem na modlitwę o uzdrowienie, żeby teraz nosić jakiś inny krzyż. A może trzeba zapytać, a na pewno trzeba zapytać Boga: Boże, czy Ty chcesz, żebym się modlił o uzdrowienie? Czego Ty w ogóle chcesz? No ale jak usłyszeć odpowiedź? Kto mi udzieli odpowiedzi? Takiej odpowiedzi, że będę pewien, że to jest od Niego. Idź. Pan Jezus, jak spotkał tych trędowatych 10, pamiętacie? Powiedział im: idźcie i pokażcie się kapłanom. Nie uzdrowił ich przed pójściem do tych kapłanów, tylko powiedział: idźcie. I w drodze oni zostali oczyszczeni, w drodze. Potem ten jeden Samarytanin się obudził, zobaczył, że jest czysty i wrócił oddać chwałę Bogu, podziękować Jezusowi za to, co się dokonało. Reszta tego nie zrobiła. Ty idź, idź z tym słowem. Idź i zrób tak, jak to słowo ci mówi, ta odpowiedź, która się pojawia. No bo jak zadajesz pytanie Bogu, no to oczekujesz odpowiedzi. Bóg zaczyna odpowiadać. Na różne sposoby On może to zrobić. Może to zrobić przez Biblię, przez drugiego człowieka, przez sen, przez myśl. Po prostu zapisz pytanie, bo ono musi być gdzieś zapisane, bo jak się pojawi odpowiedź, to trzeba tą odpowiedź zapisać pod pytaniem, żeby nie zapomnieć tej odpowiedzi. Bo my mamy taką tendencję do zapominania. Dlatego Biblia została spisana, Słowo Boże zostało spisane dla nas, dla tych, którzy nie mają i nie mieli takiego doświadczenia jak uczniowie, że mogli bezpośrednio podejść do Jezusa, dotknąć Go. My Go dotykamy w inny sposób, przez wiarę. Przez wiarę, którą mamy od nich, bo oni ogłosili nam, że Go widzieli, widzieli zmartwychwstałego. A my im wierzymy na słowo. Oni widzieli, my nie widzieliśmy, jesteśmy błogosławieni, nie widzieliśmy, ale uwierzyliśmy. I może być też tak, że będzie nasza chwała większa w niebie niż ich. No dobra, tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło i jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.